Plebiscyt Izydory 2023. Kategoria Kombajny zbożowe.
W tej kategorii zwycięzcą jest kombajn Claas TRION 660.
Duże emocje, zaskoczenie, bo konkurowaliśmy z bardzo mocnymi modelami konkurencyjnych marek, ale wierzyliśmy, ponieważ seria kombajnów TRION dedykowana do bardzo szerokiej grupy rolników z zaczerpniętymi wieloma rozwiązaniami z wyższej serii marki, modelów premium, czyli serii Lexion. W związku z tym wierzyliśmy w to, ale mimo tego <laughs> duże zaskoczenie i ogromne emocje. Przy konstruowaniu i opracowywaniu kombajnów serii TRION głównym celem przyświecającym konstruktorom i marce, producentowi przyświecało, żeby maszyna była dopasowana do bardzo szerokiej grupy klientów i miała możliwości pracy w bardzo szerokim spektrum warunków polowych. W różnych plonach, w różnych warunkach polowych i do bardzo szerokiej grupy działalności rolników, usługodawców. W związku z tym tu widzimy też w Polsce, że te rozwiązania umożliwiają pracę w ogromnym spektrum różnych warunków polowych. Bardzo łatwe przystosowanie do różnych plonów, szybkie. Jak widzimy, okna czasowe w tej chwili są bardzo wąskie. Pokazały to zresztą ostatnie żniwa, ogromne ulewy w pierwszej połowie sierpnia spowodowały, że okna czasowe do zbioru żniw były bardzo wąskie. W związku z tym jednocześnie czasami nasi klienci muszą zbierać, rolnicy muszą zbierać różne plony. W związku z tym szybkie przygotowanie z jednego rodzaju plonów do zbioru drugiego rodzaju plonów tej maszyny to jest ogromny atut. Druga aspekt to komfort. Ta grupa klientów to najczęściej klienci, którzy sami jako właściciele są operatorami tych kombajnów i bardzo cenią tutaj komfort. A trzecia aspekt to również możliwość wykorzystania różnych rozwiązań rolnictwa precyzyjnego, co dla tych klientów coraz bardziej ma znaczenie.
Od wielu lat komunikujemy najczęściej to, co mówią o nas klienci. Staramy się mówić słowami naszych klientów, czyli cytujemy, opieramy się na opiniach klientów. No i Izydory jakby potwierdziły to. Zresztą nasz film, który był promowany, komunikował właśnie kombajny TRION w konkursie Izydory, był oparty właśnie o opiniach klientów. Nie staraliśmy się korporacyjnie tutaj przedstawić zalety tej maszyny, tylko zacytować to, co mówią o tej maszynie nasi klienci.